Fundacja rodzinna. Klucz do Twojej przyszłości. Jak najbogatsi ludzie w Polsce unikają płacenia podatków? Jednym z największych problemów bogatych ludzi są podatki. A posiadacze dużych firm dobrze znają sposoby, aby uniknąć ich płacenia. Rolex, Ericsson, L'Oreal czy firma najbogatszego Polaka Jana Kulczyka. Jaka jest tajemnica ich wielopokoleniowego istnienia i panowania na rynku? Jedną z tych tajemnic jest forma prowadzenia działalności i strategiczne wykorzystanie do tego fundacji rodzinnej w zarządzaniu biznesem i majątkiem. To właśnie w ten sposób powstały największe rodzinne majątki, takie jak IKEA, Bosch czy doktor Oetker. Dzięki fundacji rodzinnej są zabezpieczeni przed kryzysami, zmianami pokoleniowymi i płaceniem nadmiernych podatków. W tym filmie opowiem Ci, jak to działa i dlaczego jest to narzędzie, które może zrewolucjonizować sposób zarządzania Twoim majątkiem. Żeby odpowiedzieć na pytanie, o co chodzi z tymi fundacjami rodzinnymi, trzeba zrozumieć problem, z którym mierzy się większość przedsiębiorców. Wyobraź sobie, że budujesz swoją firmę przez lata. Poświęcasz czas, energię, a często też zdrowie, aby osiągnąć sukces. Ale co się stanie z Twoją firmą, majątkiem, gdy Ciebie zabraknie? To pytanie zadaje sobie każdy właściciel przedsiębiorstwa, zwłaszcza wtedy, gdy zaczyna myśleć o przyszłości swoich bliskich. Bez odpowiedniego planu sukcesji ryzykujesz, że Twoja firma zamiast stać się fundamentem dla kolejnych pokoleń, rozpadnie się na kawałki. Konflikty rodzinne, podział majątku, a do tego wysokie podatki mogą w krótkim czasie zniszczyć dorobek Twojego życia. To właśnie w takich sytuacjach fundacja rodzinna okazuje się idealnym rozwiązaniem. To instytucja prawna, która pozwala Ci przekazać majątek w sposób uporządkowany, unikając wysokich podatków i konfliktów rodzinnych. Dzięki temu możesz chronić firmę przed podziałem, zabezpieczyć przyszłość swojej rodziny oraz zaplanować sukcesję na wiele pokoleń. Fundacje rodzinne od lat sprawdzają się w takich krajach jak Niemcy, Szwajcaria czy Szwecja. Firma Rolex jest zarządzana przez Hans Wilsdorf Foundation, dzięki temu marka przetrwała pokolenia. <laughs> Doktor Oetker, znany producent żywności, funkcjonuje jako fundacja rodzinna, co zapewnia stabilność firmy. Rodzina Wallenbergów w Szwecji zarządza gigantami takimi jak Electrolux i Ericsson, właśnie dzięki fundacjom rodzinnym. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku fundacje rodzinne są w końcu dostępne także w Polsce. Proces ich zakładania jest prosty. Składasz oświadczenie u notariusza, sporządzasz statut, który określa zasady działania fundacji, wnosisz fundusz założycielski minimum sto tysięcy złotych, ustanawiasz organy fundacji takie jak zarząd czy rada nadzorcza, rejestrujesz fundację w sądzie W efekcie fundacja rodzinna zarządza Twoim majątkiem, wspierając beneficjentów zgodnie z Twoimi decyzjami. Dlaczego warto założyć fundację rodzinną? Twój majątek jest chroniony przed podziałem i stratami. Płacisz mniej podatków dzięki ulgom i odroczeniom. Oddzielasz sprawy rodzinne od biznesowych, co zapobiega konfliktom. Zyskujesz spokój ducha, wiedząc, że Twój biznes przetrwa pokolenia. Pozwól, że przedstawię przykład klienta, pana Tomasza, który zdecydował się na założenie fundacji rodzinnej. Tomasz to właściciel firmy meblarskiej, która od ponad dwudziestu lat odnosi sukcesy na rynku. Jego firma zdobyła renomę, a jego produkty trafiały zarówno do klientów indywidualnych, jak i dużych kontrahentów. Jednak jak każdy przedsiębiorca, pan Tomasz zaczął zastanawiać się, co stanie się z jego biznesem, gdy zdecyduje się przejść na emeryturę lub jeśli nagle go zabraknie. Tomasz postanowił założyć fundację rodzinną, aby zabezpieczyć zarówno swój majątek, jak i przyszłość swoich bliskich. To była jedna z najlepszych decyzji, jakie podjął w swojej karierze. Dzięki fundacji rodzinnej, po pierwsze, ochronił majątek firmy. Wszystkie kluczowe aktywa firmy, takie jak zakłady produkcyjne, nieruchomości komercyjne, a także flota samochodów, zostały przekazane do fundacji rodzinnej. Teraz są one prawnie chronione przed podziałem, sprzedażą lub zajęciem przez wierzycieli w przypadku jakichkolwiek problemów finansowych w rodzinie. Po drugie, zoptymalizował podatki. Fundacja rodzinna pozwoliła panu Tomaszowi uniknąć wysokich kosztów podatkowych związanych z dziedziczeniem. Dopóki fundacja zarządza jego majątkiem, nie ma konieczności płacenia podatku dochodowego od dywidend czy nieruchomości. Trzy. Zapewnił stabilność firmy. Fundacja rodzinna stała się gwarantem ciągłości działalności firmy. Tomasz wyznaczył w statucie zasady zarządzania, które zobowiązują jego następców do kontynuowania strategii rozwoju firmy, niezależnie od potencjalnych konfliktów rodzinnych. Zabezpieczył przyszłość rodziny. Dzięki zapisom w statucie fundacji Tomasz ustalił, że jego żona oraz dzieci będą regularnie otrzymywać świadczenia finansowe z fundacji rodzinnej, niezależnie od sytuacji biznesowej. To daje im stabilność i pewność, że ich przyszłość jest zabezpieczona. Zyskał elastyczność w zarządzaniu. Tomasz wprowadził warunki, które członkowie jego rodziny muszą spełnić, aby czerpać korzyści z fundacji rodzinnej. Na przykład jego dzieci zobowiązały się do ukończenia studiów z zakresu zarządzania, co ma przygotować ich do ewentualnego przejęcia roli w fundacji rodzinnej lub w firmie. Umożliwił rozwój i inwestycje. Fundacja rodzinna nie tylko chroniła istniejący majątek, ale także pozwoliła na inwestowanie w nowe obszary. Tomasz zainicjował rozwój swojej firmy na rynkach zagranicznych, wykorzystując kapitał zgromadzony w fundacji rodzinnej na zakup nowego sprzętu i otwarcie filii w innych krajach. Podsumowując, dzięki tym działaniom firma Tomasza nie tylko przetrwała, ale zaczęła rozwijać się jeszcze szybciej. Dzięki sprawieniu, że dorobek życia jest bezpieczny, a przyszłość rodziny zabezpieczona. A jeśli Ty również chcesz zabezpieczyć swoją firmę i rodzinę na pokolenia, Fundacja rodzinna może być idealnym rozwiązaniem. Wejdź na moją stronę internetową i umów się na spotkanie, gdzie odpowiemy na wszystkie Twoje pytania. Link znajdziesz w opisie filmu, a w kolejnym odcinku opowiem Ci o innych formach optymalizacji podatkowej, które mogą pomóc Twojemu biznesowi w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Koniecznie obserwuj mój profil, aby nie przegapić nowych materiałów.